Gdy nie możesz wejść na kanał tekstowy, to nie masz się czym martwić. Oznacza to tyle, że na kanały tekstowe nie da się po prostu wskoczyć tak jak na kanały głosowe. Kanały tekstowe po prostu klikamy i widzimy. Są to pewnego rodzaju tablice, do których dostęp mają wszystkie uprawnione osoby. Jeśli zaś nie możesz w ogóle zobaczyć tego kanału albo masz przy nim taką ogromną, dużą kłódkę, to znaczy, że dostęp do tego kanału został Ci zablokowany. Wtedy musisz poprosić administratora o nadanie specjalnych uprawnień, żeby wyświetlać treści. Sprawdzaj, czy kanały nie zostały zwinięte, a następnie przeskakuj między nimi, niezależnie od tego, na jakim kanale głosowym jesteś, możesz wyświetlać i pisać we wszystkich kanałach tekstowych. Tworzymy te poradniki, aby pomóc nauczycielom w prowadzeniu lekcji online. Jeśli chcesz zobaczyć więcej, koniecznie wskocz na stronę klub młodych liderów kropka p l łamane przez Discord. Znajdziesz tu poradniki do Discorda, a także całą playlistę przygotowanych przez nas filmów. Jeśli chcesz nas wesprzeć i postawić nam dobrą kawę, kliknij przycisk Wesprzyj nas i przelej dowolną darowiznę. Z góry dziękujemy.